Dzień dobry Państwu, nazywam się Norbert Gulczyński, jestem, pracuję w firmie Ekinops i dzisiaj przedstawię zagadnienie bardzo sieciowe, a mianowicie o transporcie wysokiej przepływności sto G. W aplikacjach de facto sto G w sieciach szkieletowych i miejskich. Ten podział właściwie dla sieci szkieletowych i miejskich powstał ze względu na dostępną technologię na dzień dzisiejszy na rynku, jak i na architekturę z każdych tych sieci. Wdrożenie sto G, które wbrew pozorom już na dzień dzisiejszy następuje przez wielu operatorów, e, na rynku światowym, ale i także zainteresowanie duże w Polsce, e, było postawione przed wykonawcami, dostawcami sprzętu w następujący sposób. Nie można popełnić takiego samego błędu jak w czterdzieści G. W dziesięć G, w czterdzieści G, kiedy powstało kilka lat temu, były całkowicie inne wymagania niż dla sieci dziesięć G. I wielu operatorów zastanawiało się, czy zbudować sieć dziesięć G, czy czterdzieści G, czy czekać. I dlatego dla dostawców sprzętu, nie, dostawcy sprzętu nie chcieli powtórzyć tego samego błędu. Dlatego tworząc aplikacje i rozwiązania sto G, było postawione wymaganie, że musi być ta technologia kompatybilna z rozwiązaniami, które były już dostarczone w przeszłości. Pod względem pojemności, pod względem zasięgu, pod względem kompensacji dyspersji chromatycznej i polaryzacyjnej, jak i funkcjonalności sieci, czyli wsparcie R A D M-ów, O A D M. Tak więc wielu dostawców poprzez kilka ostatnich lat, właściwie zaczynając od dwa tysiące siódmego, ósmego roku, pracowało jakby nad bardziej optymalną technologią kodowania sygnału. Jaką wykorzystać technologię sygnału w stosunku do dziesięciu G, a do sto G. Poprzez te badania i właściwie różne próby wdrożenia sto G przez takich producentów jak A dwa, Ciena czy Alcatel-Lucent w przeszłości, okazało się, że najbardziej optymalne jest wykorzystanie tak zwanej modulacji Q P S K z, z czymś nowym, co jest tak zwaną detekcją koherentną sygnału. Detekcja koherentna sygnału właśnie z Q P S K pozwala uzyskać dodatkowy odstęp sygnału od szumu, co daje znowu nam ten sam zasięg jak dla sieci dziesięć G, czyli powyżej tysiąca kilometrów, tysiąc pięćset kilometrów na dzień dzisiejszy, dwa tysiące i tą samą pojemność. Dodatkowo, jeżeli mamy luksus taki, że Państwo się zdecydujecie na budowę nowej sieci, czyli nie mamy tego, że musimy pogodzić naszą infrastrukturę dziesięcio-czterdziestogigową ze sto G, ale instalujemy nową sieć sto G, warto sobie postawić pytanie, czy chcę, żeby ta sieć była naprawdę na kanały dziesięciogigowe i stogigowe, czy tylko stogigowe. Koherentna detekcja pozwala nam ominąć konieczność kompensacji dyspersji sygnału, ponieważ można zastosować tak zwane analogowe cyfrowe filtry. W praktyce oznacza to, że sieci szkieletowe D W D M charakteryzują się tym, że mamy daleki odstęp od głównych węzłów typu Warszawa, Gdańsk, Warszawa, Poznań, Poznań, Frankfurt na przykład. I koszt skompensowania tego sygnału pod względem właśnie, e, dyspersji chromatycznej może się okazać tak wielki, że jeżeli ominiemy ten koszt, to już pokryje nam koszt instalacji pierwszego lub nawet dwóch kanałów sto gigowych. Czyli właściwie biorąc sieć tylko na sto giga, omijając ten koszt koherentny kompensacji dyspersji, mamy uruchomione pierwsze kanały. Tak więc podsumowując, dostawcy, w tym Ekinops, stworzyli produkty, które mają za zadanie i robią to na dzień dzisiejszy, wspierają sto giga do odcinku tysiąc pięćset do dwa tysiące kilometrów, wspierają sieci o wysokiej pojemności siatką kanałów pięćdziesięciogigahercową w pełnym paśmie I T U, współdzielą pasmo do innych kanałów dwu i pół gigowych, dziesięciogigowych, czterdziestogigowych. Koegzystencja tych kanałów może być, jest troszkę ograniczona, ale nie tak jak w przypadku czterdzieści G. I na dzień dzisiejszy większość dostawców mówi, że odstęp między kanałem sto gigowym a inną modulacją, typowo dziesięć giga, czterdzieści giga, jest wymagany tylko albo sto gigaherców lub tak, lub niektórzy jeszcze mówią trzysta gigaherców ostrożnie. Ale prawdę mówiąc, jest technologia, aby nawet nie mieć żadnego tak zwanego guardband, że kanały sto gigowe, dziesięciogigowe mogą być z odstępem pięćdziesięciogigahercowym. Tak więc spełniając te wszystkie parametry przez technologię, okazało się, że sto G jest dzisiaj dostępne bez właściwie, z możliwością implementacji, bez zaawansowanego doktoratu z fizyki optycznej. Ekinops stworzył produkty sto gigowe na dzień dzisiejszy, które się zaliczają do drugiej generacji. Jak powiedziałem, sto giga było próby wdrażania już w dwa tysiące ósmym, dwa tysiące dziewiątym roku przez firmy takie jak A dwa, Alcatel, Ciena. Ekinops w tym momencie stworzył produkty drugiej generacji, które się charakteryzują właśnie najnowszą modulacją, która się wydaje najbardziej optymalna na rynku, to jest D P Q P S K, i poziomem odstępu sygnału od szumu na poziomie czternastu decybeli. Dodatkowo technologia ta, którą Ekinops decyduje, ale także która jest, może być dostępna niedługo na rynku, jest to, że jesteśmy w stanie obniżyć jeszcze poziom ten O S N R. Dlaczego w ogóle O S N R jest ważny przy stu giga, a się bardziej ważny niż przy dziesięciu giga? Jeżeli mówimy o sieciach szkieletowych, D W D M, to mówimy cały czas o dużej pojemności, dalekim zasięgu.
Jeżeli mamy sieć, w której musimy wykonać regenerację, jeżeli Państwo budowali już sieci wcześniejsze D W D M-owe, to Państwo znali problem, jaki wiąże się z regeneracją. Właściwie problem związany z kosztem tej regeneracji. Przy sto giga ten koszt de facto na sieć ma dużo większe znaczenie. Czyli obniżenie tego O S N R-u i pozbycie się punktu regeneracyjnego będzie właściwie bardzo witane przez każdego dostawcę, bo może obniżyć nawet koszt do pięćdziesięciu procent sieci. Tak więc jeżeli zejdziemy na przykład do dwunastu decybeli, to możemy mieć regenerację na poziomie tysiąc pięćset, tysiąc osiemset, dwa tysiące kilometrów. Bardzo zależy, jak często mamy wzmacniacze po drodze. Obniżenie O S N R-a właściwie może być przez dwie metody. Jedną z nich, wiadomo, że w sieciach D W D M dziesięć i czterdzieści giga i de facto sto giga jest F E C. F E C, czyli Forward Error Correction. W sieciach warstwy drugiej, warstwy trzeciej właściwie takiego czegoś nie ma, bo tam są poprawy, transmisje i tak dalej. F E C powoduje na, na tej zasadzie, to właściwie jakbyśmy mieli płytę C D. Jeżeli jest płyta C D uszkodzona, algorytm potrafi tak odczytać, że uszkodzone bajty zostaną jakby otworzone, czyli jakbyśmy mieli kompresowane pliki w rarze czy w zipie. F E C dokładnie działa na tej samej zasadzie. Po otrzymaniu niekompletnej informacji algorytm potrafi przewidzieć, jakie bity, bajty zostały uszkodzone. Ekinops posiada kilka patentów tych, e, F E C i stworzył implementację F E C, która na dzień dzisiejszy w dziesięć giga działa do dwunastu decybeli i ta sama wersja jest przenoszona do stu giga. Czyli właśnie potrafimy zejść z O S N R-em czternastu decybeli do dwunastu decybeli tylko przez oprogramowanie. Drugą metodą obniżenia czy zwiększenia wydajności sieci i posiadania efektywnego O S N R-a jest wykorzystanie lepszej generacji wzmacniaczy. Jednym z podstawowych komponentów w sieciach optycznych każdego dostawcy, nie tylko Ekinopsa, ale jeszcze raz Alcatel, A dwa, Cisco, są tak zwane wzmacniacze optyczne. Wzmacniacze optyczne na dzień dzisiejszy pracują w dwóch technologiach lub inaczej, wykorzystują dwa różne procesy wzmocnienia sygnału optycznego. Jedne tak zwane wzmacniacze E T F A, bazujące na wzmocnieniu za pomocą e, światłowodu typu Erbium, i drugie wzmacniacze, tak zwane wzmacniacze wykorzystujące proces wzmocnienia Raman. Proces wzmocnienia ramanowski polega na tym, że jakby laser pracuje wstecz, wstecz do światłowodu. Ale większość dostawców dzisiaj, na tym, że ma obydwa typy wzmacniaczy w swoim ofercie, tak jak Ekinops, są to jakby dwa niezależne urządzenia, gdzie się jakby nie, niezależnie implementuje w sieci i projektuje się ich parametry. Okazało się, że przez, przez badania, które my już podjęliśmy z inną firmą, Połączenie tych dwóch metod wzmocnienia w jednym fizycznym module powoduje, że przy nieznacznym zwiększeniu kosztu możemy znacznie zwiększyć zasięg sieci poprzez to, że te wzmacniacze są lepszej dobroci. Nie powodują takiego zaszumienia sygnału, jak właśnie te klasyczne technologie. Czyli podsumowując, mamy dwie metody zwiększenia wydajności sieci. Polepszenie algorytmu korekcji błędów, jak i zwiększenie jakości dobroci wzmacniacza. Tak więc jak powinna wyglądać platforma sto G? Platforma sto G, jak wspomniałem, powinna wspierać i istniejące sieci, które są już stworzone, dziesięć, czterdzieści G i nowe sieci. Czyli oznacza to, że początkowy koszt tej platformy dowolnego dostawcy nie powinien być znaczny. Oznacza to także, że dzisiaj, jeżeli nawet jest zainteresowanie sto G, to te sto G nie będą się pojawiały co tydzień, tylko w jakimś tam określonym okresie czasu, miesiąc, kwartał przez Państwa instalowane. Czyli musimy mieć urządzenie, które nie wymaga jakiejś początkowej, dużej inwestycji. I właściwie mogę powiedzieć, że na pewno jest to unikalna cecha na rynku, jaka jest w stosunku do innych dostawców, bo na przykład macie Państwo tutaj wielu dostawców optycznych, Cisco, Tellabs, z tego co zauważyłem, którzy wykorzystują sieci budują D W D M. Ich zazwyczaj węzły są zazwyczaj połowę stojaka telekomunikacyjnego. Jeżeli na przykład macie już Państwo wybudowaną sieć przez innego dostawcę, niech to będzie na przykład Transmode, i chcecie teraz kupić tylko jeden kanał, to instalowanie urządzenia na połowę stojaka wiąże się z jakimś tam kosztem, który na początku nie będzie skompensowany. Posiadanie urządzenia, które pełni wiele funkcji, które posiada mały footprint, jeden R U na sto giga, pozwala to, że zaoszczędzamy koszt, nie tylko inwestycyjny, ale koszt także kolokacyjny. Wielu operatorów na dzień dzisiejszy już nie buduje własnych... Tak, słucham? Eee, czy mówimy o multipleksacji optycznej? Eee, tak, to jest transponder. Tak, czyli jeżeli mówimy tutaj sieci optyczne posiadają te elementy. Multipleksację optyczną, czyli pasywne filtry czy R O A D M-y, wzmacniacze i końcowe urządzenia aktywne, czyli to są X F P, transpondery, maxpondery. To jest końcówka aktywna maxponder, transponder. Teraz jeżeli mamy już istniejącą sieć, to Państwo już macie ten multiplexer pasywny czy aktywny. A e, R O A D mam na myśli jako aktywny. Jeżeli Państwo nie macie tej sieci, to oczywiście całą warstwę optyczną też Ekinops jest, jest w stanie dostarczyć. Ale tutaj się właśnie skupiam tylko o sto G, kiedy to urządzenie posiada port liniowy, zaraz opowiem. E, posiada port liniowy W pełnej siatce I T U, który wpinamy właśnie do pasywnych muksów, demuksów. Aha.
W tym dużym pudełku znajdują się najczęściej i rodmy, i E T F-y, i Ramany, i e, filtry czterdzieści C S M czy inne, i które w każdym rozwiązaniu optycznym muszą być to.
I to poś...
No bez tego <laughs> nie ma siatki D W D M, tak?
Tak. Nie. E, Ekinops posiada pełną portfolio e, urządzeń do projektowania sieci optycznych. Posiadając takie elementy jak wzmacniacze, jak R A D M-y, jak filtry. I potrafimy naprawdę zbudować pełną sieć optyczną od końca do końca ze wszystkimi elementami. I posiadamy oczywiście także stojak czy urządzenie węzeł telekomunikacyjny o rozmiarze siedem R U, o budowie modularnej, które to robi. Ale założyliśmy, że to jest fajne dla dzisiaj dziesięć, dwudziestu i czterdziestu G, ale wdrażając sto G nie chcieliśmy budować węzła z backplane'em stogigowym i ponosić tego kosztu początkowego, kiedy trzeba. Te urządzenia możemy zestakować, posiadają jeden system zarządzania i tak dalej. Jeżeli stworzymy sieć od podstaw, to wszystko to pan dostanie w jednej ofercie, jakby w jednym węźle. Ale już pan zbudował sieć przez innego dostawcę, w tym momencie przez takie kompaktowe urządzenie jestem w stanie łatwo wejść w tą sieć, tak jak często dzisiaj klienci wpinają X F P kolorowe do Cisco routera i wpinają to bezpośrednio do sieci transmisyjnej. Jest ten sam koncept. Nie ponosisz początkowego dużego kosztu sto, wdrożenia sto G.
A czyli pan mówi tutaj o Alien Wavelength?
Tak.
Czyli zakłada pan, że e, multiplexer optyczny jest na przykład innego producenta, a końcówka sam, tak? Transponder jest Ekinopsa i czy to już jest e, też, bo Alien Wavelength jest bardzo fajnym konceptem, przepraszam, że przerywam w ogóle, ale e, najczęściej on po prostu nie działa z różnych powodów, e, gdyż e, producenci nie są kompatybilni w warstwie optycznej.
Tak. Właśnie to e, działa to. E, mamy pierwsze testy sukces, zakończone, na przykład, co mogę powiedzieć, w Orange Labs. E, mamy wiele testów e, planowanych e, na przełomie dwóch, trzech następnych tygodni, nawet w Polsce.
Czy można spytać się, z jakimi producentami e, jest kompatybilność wtedy takiego transpondera?
I z Cisco, e, z Huawei'em, z Cieną. Dlatego, że powiedziałem, projektując to urządzenie, my postawiliśmy wymaganie, że to urządzenie musi być kompatybilne z istniejącymi implementacjami. Oczywiście, jeżeli dostarczamy nasze wzmacniacze, nasze filtry i wszystkie pozostałe komponenty, w tym nie ma problemu. To jest jeden dostawca, ja to sobie mogę zrobić optymalnie pod moje parametry. I wtedy ta sieć będzie, powiedzmy, że state of art, czyli naprawdę doszlifowana.
Ale no, ilu z Państwa, jeżeli wykonał inwestycję w optykę trzy cztery lata temu, jest gotowa wszystko teraz wyrzucić i zgłosić się do kolejnego dostawcy, bo ja mam sto G? Nikt. De facto wiem na przykład, że Cisco ostatnio w Rosji na przykład też wyszło z koncepcją Alien Lambda, ale nie na zasadzie, że ktoś się wpina do nich, ale oni się wpięli do innej sieci. Tylko że na przykład w Cisco zrobić to, nawet jak chcę wpiąć jeden kanał do innej sieci, dalej potrzebuję zainstalować podstawowy węzeł, który ma siedem R U i ponoszę ten koszt. Tak więc dostawcy widzą, że to jest sto G. Słucham kolejne pytania.
Ja mam takie pytanie, a jaki mamy zysk w tym momencie, bo tak, podłączamy się do nowego dostawcy, innego dostawcy, który prawdopodobnie też oferuje sto G. Czyli co jest, znaczy, co przemawia za tym, żeby użyć sprzętu Ekinopsu, zamiast na przykład tego Cisco sto G z tym, niech będzie kolorową wkładką w linii, czy Huawei'a sto G, czy Alcatela, czy cokolwiek innego. Czym, co tu zyskujemy? Bo skoro już i tak uzyskujemy, no, no tak, ale to jest, to jest aż taka różnica w porównaniu do istniejących rozwiązań ty, konkurencji, powiedzmy.
Parametry. To tak, projektowałem na przykład ostatnio sieć między Rosją a Niemcami na odcinku trzy tysiące dwieście kilometrów. E, I wiem na przykład, że ja na tej sieci posiadam jeden punkt regeneracyjny, gdzie inna firma e, posiadała trzy punkty regeneracyjne. Trzy punkty regeneracyjne oznaczało to, że ja posiadałem tylko jeden duży węzeł pośrodku, gdzie miałem tą regenerację na przykład na dziesięć kanałów sto gigabitowych, co zajmuje nieco pół stojaka, a w tym momencie posiadanie takich trzech punktów oznacza to, że Państwo musicie zapłacić za kolokację, za pobór mocy, mieć spersy w danym punkcie, dodanie nowego kanałów. I ostatecznie dochodzimy do ceny. Dlaczego dzisiaj ludzie korzystają, na przykład kupują często wkładki, a nie transpondery od danego dostawcy? Chodzi w efekcie, że technologia jest fajna, fajnie wszystko w jednym systemie zarządzania, ale ostatecznie ktoś musi zapłacić ten rachunek. No,
Ja już obiecuję, że to jest ostatnie pytanie. <laughs>
mamy jeszcze chwilkę czasu.
Czyli pan mówiąc na tym przykładzie Rosja-Niemcy, gdzie były trzy punkty regeneracyjne i jeden, to oznacza, że ten producent, którego pan de facto zastąpił przy transmisji sto G, na przykład nie wspierał backward czy forward Raman, tak?
Niedługo. Aha.
Czy nie miał może dobrego, koherentnego transpondera, tak?
Tak jest.
Dlatego po prostu Ekinops był w stanie zaoferować mniej punktów regeneracyjnych, tak?
Tak, to prawda. Właśnie jak powiedziałem tutaj, że ja już dzisiaj wiem, że są kilka metod modulacji, które na przykład inaczej wykorzystuje A dwa, inaczej wykorzystuje Alcatel i Huawei. To jest więcej to samo modulacja, którą wykorzystujemy my i Cisco. I wiem, że my potrafimy przez software wejść jeszcze do następnej generacji.
I to są właśnie zalety, ale jeszcze jest kilka innych zalet. Jak skończą się pytania, to jeszcze opowiem kilka innych zalet. Dlaczego tyle ma zalet? Eee, e, korzyści. Słucham pana.
Ja w zasadzie nie mam pytania, tylko małe uzupełnienie. Jestem z Cisco. Chciałem tylko delikatnie zwrócić uwagę na fakt, że węzeł siedem R U, który obsługuje transmisję sto G, a mamy takie rozwiązania już dzisiaj wdrożone w Polsce dwa, no, niesie ze sobą konkretne korzyści związane z warstwą I P, M P L S i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Aha.
Jeżeli chcemy budować czystą sieć optyczną, to fajnie, że to będzie w trzech U czy w czterech U. Natomiast budując tego typu porównywalne rozwiązanie w istniejącej sieci I P, no od tych siedem R U czy tam ileś R U to konkretnie nie uciekniemy, także trzymajmy się jakby realiów technicznych.
E, tak, tylko ja tutaj mówię o czystym transporcie, nie mówię o wartości dodanej, jakim jest właśnie przełączanie warstwa druga, warstwa trzecia, bo właśnie jak powiedziałem, Cisco, Juniper, X T Networks, na przykład uważamy, że robią dużo lepszą warstwę drugą czy warstwę trzecią, dlatego my się skupiamy tylko na transporcie, bo widzimy wartość w transporcie, widzimy, gdzie to można zrobić bardziej optymalnie i na pewno nie wymyślimy czegoś lepszego niż państwo Cisco, no bo dwadzieścia trzydzieści lat doświadczenia, no niestety, no nawet jakbym miał...
Nie kłóćmy, nie kłóćmy się, nie, chyba to nie jest celem tej sesji, tak? O, o warstwę optyczną czy jakąkolwiek.
No.
Dziękuję.
W każdym razie inne zalety urządzenia to jest właśnie funkcjonalność, e, jaką niesie Max Model Transponder, co było znowu Pana pytaniem. Dzisiaj najczęściej się podłącza urządzenia poprzez dziesięć giga. To są przełączniki, to są routery, to są najbardziej powszechne porty. Ale z czasem, jak będzie bardziej powszechne na rynku sto G, to w tym momencie to urządzenie można przez software przekonfigurować. Zamiast standardowej wkładki S F P plus zainstalować wkładkę C F P i zachowujemy funkcjonalność urządzenia bez żadnego kosztu, bo wartość tego urządzenia właściwie nie jest w klienckich portach, wartość jest w liniowym porcie, właśnie w tym odbiorniku koherentnym. To jest właściwie wartość i koszt tego urządzenia. E, tak więc podsumowując, stworzyliśmy urządzenie, które właśnie spełnia te początkowe wymagania, które mówiłem. Albo umożliwia budowę nowej sieci, albo umożliwia zupgrade'owanie, i to jest właśnie celem, zupgrade'owanie pojemności istniejących sieci. Przez wykorzystanie tego, co jest najbardziej mod-, aktualne, modulacja najbardziej optymalna, D P Q P S K, zasięg, niski poziom, niski poziom mocy i uniwersalność architektury. Jest to możliwe przez stworzenie tak zwanej architektury Transport on Chip, którą bazuje firma Ekinops. Transport on Chip to jest jakby filozofia projektowania urządzeń, która polega na ujednoliceniu architektury programowej i hardware'owej. Dzięki temu właściwie w dość krótkim czasie byliśmy w stanie stworzyć te sto G i na nim naprawdę krótko pracowaliśmy, e, przy dość niskich zasobach, e, ale za to, e, umożliwiamy w łatwy sposób produkcję i produkcja także znajduje się we Francji. Niski poziom mocy, to ja mówię o dwustu watach, sto gigabitów, pełne urządzenie dwieście watów. E, Duża koncentracja portów. Jeden R U mamy dziesięć portów, właściwie dwanaście portów klienckich, bo tam było dwanaście S F P plus, które pełnią różną funkcjonalność i jeden port liniowy. Czyli w stojaku czterdziestu dwóch R U de facto jestem w stanie zrobić czterdzieści dwa razy sto giga. Dodatkowo ten T-chip właśnie pozwala na to. Powiedziałem, że dzisiaj wspieramy sto giga drugiej generacji, czyli O S N R czternaście decybeli. Ale jestem w stanie zejść za pomocą softu, za pomocą tej dodanej funkcjonalności do dwunastu decybeli. Czyli dzisiaj wiem, co robię, ale wiem, że jutro jeszcze mogę zrobić więcej. Ale de facto to ma być technologia, teoria. Jest to interfejs bardzo zbliżony do X F P. Pełna siatka I T U, poziom mocy standardowy, minus jeden nadawanie, minus osiemnaście odbiór. Oznacza to właśnie, że jeżeli nie buduję nowych sieci, włączam się do istniejących sieci, jeżeli to były sieci po-, poprawnie zaprojektowane, bez żadnego problemu jest to potwierdzone. A jeżeli buduję nowe sieci, to mam tą zaletę koherentnej detekcji, co po-, umożliwia pozbycie się konieczności kompensacji chromatycznej dyspersji. I zostało to de facto założone przez rynek i uważamy, że na dzień dzisiejszy nasze rozwiązanie jest na pewno jednym z tańszych na rynku. Ale mimo, że to urządzenie właśnie inaczej, Ekinops też będzie miał shelf, też będzie miał wiele, wiele modu-, modularną budowę dla sto giga. Jeszcze raz powtarzam, my mamy modularną budowę dla sto giga dla innych modułów. Ale nawet te urządzenie można zestakować do pracy w pierścieniu. Mogę współdzielić, posiada funkcjonalność A D M-a, mogę współdzielić pasmo sto giga i mieć kierunek wschód i zachód na wiele węzłów. Ale jak wspomniałem, to są rozwiązania dla sieci, yy, szkieletowych. Dodatkowo sto giga płynność się różni dla sieci miejskich. Dlaczego? W sieciach miejskich są inne wymagania. Jak w sieciach szkieletowych mam połączenie Warszawa, Frankfurt, w sieciach miejskich to będzie reg-, regiony. Warszawa, jakaś nawet dzielnica, odległości węzłów dwadzieścia, pięćdziesiąt, może siedemdziesiąt kilometrów. Czy w takim razie muszę ponosić te wszystkie wymagania projektowe, dla których wielu dostawców stanęło przed wyzwaniem, żeby spełnić? I nie, można zrobić inny odbiornik sto gigowy dla sieci miejskich, który będzie miał wiele zalet. Pierwszą zaletą będzie koszt. Na pewno, bo nie muszę mieć koherentnej detekcji, mogę mieć bezpośrednią detekcję. Drugą zaletą będzie pobór mocy. Koherentna detekcja na dzień dzisiejszy odbiorniki są naprawdę du-, bardzo, e, dużej, e, konsumpcji zasilania. Przy de-, e, przy bezpośredniej nie. Nie będzie przetwarzania sygnału typu D S P. Uzyskujemy wiele zalet, ale dalej, jeżeli utrzymam te same urządzenie w tej samej architekturze hardware'owej, uzyskuję urządzenie w jeden R U w dwóch portach sto gigabitowych wschód-zachód i sobie podłączam porty klienckie dziesięciogigowe, O T U dwa czy Fiber Channel.
I jak to się zaczyna? Na przykład zaczynamy od jednego urządzenia, połączenie punkt-punkt. Urządzenie ma ten sam footprint. Czyli tutaj mam zamiast portu liniowego koherentnego port miejski, sto giga miejskie, czy regionalny zasięgu, ale kiedy potrzebuję rozbudować to do topologii pierścienia, w tym momencie dodaję tylko liniowy moduł C F P D W D M-owy, który posiada takie charakterystykę. Znowu, to nie jest wymaganie przepływności dla tysiąca kilometrów, tysiąc pięćset. To są odległości pięćdziesiąt sto kilometrów. I w tym momencie można zobaczyć, pobór mocy jest niższy. Yy, może to są sieci o mniejszej pojemności, ale w sieciach miejskich łatwiej mi wysłać inżyniera, zrobić coś w sieci, czy nawet jak mam mniejszą pojemność tego sto giga, dalej będę zawołał tylko dwa kanały I T U dla sto giga w sieci miejskiej. Tak więc podsumowując, rozwiązanie miało, ma na celu wdrożenie sto giga głównie dla Państwa, którzy już mają te sieci, ale jeszcze raz powtarzam, jeżeli trzeba zbudować sieć od podstaw, wszystkie elementy dostarczymy, gdzie funkcjonalność jest zapewniona poprzez dzisiaj zapewnienie podłączenia dziesięciogigowych portów agregacji do stu giga w przyszłości, czy przeprogramowanie na transponder, gdzie zasięg można zwiększyć poprzez wsparcie dla technologii DynaFEC, jako posiadamy patenty na F E C. No i cały czas chodzi o ten koszt, bo na końcowym dniu musimy za to zapłacić. I właściwie kto robi tą technologię, bo Państwo pewno nie słyszeli o firmie Ekinops. Firma Ekinops ma swoją siedzibę we Francji, w Lannion, gdzie jest taką, można powiedzieć, małą Silicon Valley dla, dla Europy czy Francji, gdzie główne swoje laboratoria mają Alcatel-Lucent, Orange i sto mniejszych czy średniego rozmiaru firm. Firma, która skupia się właśnie tylko na transporcie, jako że dalej uważam, że dużo można zrobić w transporcie, która posiada patenty w optyce, która znajduje się w czołówce technologicznej, jako że współpracujemy z innymi firmami na zasadzie stworzenia nowych technologii, o których się tylko mówi. Na przykład e, e, współpracujemy w trzech globalnych projektach z Orange Labs na temat sieci miejskich, z E U B, E U Net na sieciach, e, także nowy koncept A D M-ów, czy Project Caesar z Nokia Siemens, e, e, Networks, który ma właśnie stworzenie nowej generacji wzmacniaczy, jak powiedziałem, zintegrowany moduł Raman E T W A. To są projekty teoretyczne, technologiczne, które mają na znaczeniu opracowanie nowych technologii, które będą sprzedawane za kilka lat. Co mimo, że firma jest na rynku dość młoda, znalazła naprawdę zastosowanie przez wielu klientów na świecie i to naprawdę dużych, typu Global Crossing, to jest teraz Level trzy, Clearwire, Free, Belgacom. W Polsce też mamy pierwszego klienta. Tak więc, jeżeli jest więcej pytań, bo mi się już niestety czas skończył, zapraszam na stoisko lub jeżeli możemy chwilkę jeszcze odpowiedzieć, to odpowiem. Dziękuję Państwu za uwagę.